W tym roku obchodzimy 80. rocznicę haniebnego procesu moskiewskiego 16 przywódców Polskiego Państwa Podziemnego. Jednym z tych przywódców był minister Adam Bień, urodzony w Ossali. 12 spośród 16 został skazanych przez nielegalny w istocie rzeczy sąd sowiecki. Wymiar kary wynosi od 4 miesięcy do 10 lat. Minister Adam Bień otrzymał wyrok 5 lat więzienia, które spędził na Łubiance. Po odsiedzeniu 4 lat i 3 miesięcy został zwolniony, odzyskał wolność. Niestety, ale trzech przywódców, w tym ostatni komendant Armii Krajowej Leopold Okulicki, niestety więzienia już nie opuścili, a ich doczesne szczątki spoczęły gdzieś na tej nieludzkiej ziemi, jak ówczesną Rosję określił rotmistrz Józef Czapski. Jesteśmy winni pamięć owym przywódcom, którzy, jak tych trzech przywódców, oddali życie za wolną, niepodległą i suwerenną Polskę. Pamiętajmy o nich, cześć ich pamięci.
Dzisiaj spotkaliśmy się w szkole, aby opowiedzieć historię człowieka niezłomnego, człowieka, którym był Adam Bień. Adam Bień żył wśród nas, urodził się tutaj nieopodal naszej szkoły. Był człowiekiem, który często odwiedzał naszą szkołę, współpracował z gronem pedagogicznym, wspierał młodzież w edukacji historycznej, ale także jest człowiekiem, który może być wzorem dla młodego pokolenia jako hobbista. Miał wiele zamiłowań, jeździł rowerem, pokonywał bardzo duże odległości, co w latach międzywojennych czy tuż w latach okupacji było też ewenementem. Był harcerzem, wiciarzem, prawnikiem, politykiem, pisarzem. Jego wszechstronne zainteresowania i to, że był człowiekiem prawym i do końca nim został, jest godne naśladowania. Dziękuję.